Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Ostatnio byliśmy na Bigosie i jakiś rowerzysta powiedział, że w okolicy widziano miśka, nie? Miśka, czyli niedźwiedzia. <laughs> No i tak sobie pomyślałem, idę poszukać tego miśka. Może mi się uda zobaczyć jakieś tropy albo coś, bo też kilku znajomych w tym tygodniu mi mówiło, a jest w twojej okolicy misiek, jest w twojej okolicy misiek. No i tak se idę po tym lesie i tego miśka nie widzę. Tropów nie znalazłem, a że mam taki nożyk od miśka, mojego przyjaciela niedźwiedzia, i chcę go sobie sprawdzić w terenie, no to dzisiaj będzie film o nożu od miśka i też będzie filmik o siekierze od, od mojego przyjaciela, którą mi przerobił, znaczy siekierze mojej od, od mojego przyjaciela, który mi ją przerobił. Natomiast miśka nie widać, ale zobaczcie sami, co widać w lesie. No to sprawdzimy dzisiaj rzeczy od moich przyjaciół. Pierwszą rzeczą, którą sprawdzam, to jest oryginalny Devold, czyli norweski sweter wełniany. Nie tak gruby jak Koster Fjällräven, ale, ale gruby i ciepły. Drugą rzeczą, którą sprawdzam, to jest nóż od niedźwiedzia. Manly Drugar się nazywa. We współpracy czy dla firmy Wanger, robiony przez firmę Manly bułgarską. I trzecią rzeczą to jest moja siekiera Hultafors sześćset gram, sześćset gramowa głowica w oprawie pięknej od Patryka z kolekcji oczywiście Outrider. Możecie poszukać na moim kanale, kto chce do Patryka namiary, to można pisać. Bardzo ładnie zrobiona, można ją przypiąć do pasa swojego. No i wykończona przez kolejnego wspaniałego człowieka, którego mi Pan Bóg postawił na drodze, czyli przez Emila, Wiedźmina. Dzisiaj niedziela i jest właśnie taką, taką rzeczą chcę się z wami podzielić. Jest dzisiaj czytana przypowieść w Ewangelii według bodajże świętego Mateusza o Nieroztropnych i roztropnych kobietach. Dawniej ona była nazywana o mądrych i głupich. Nie wiem, dlaczego Kościół katolicki to zmienił. Nie wiem, czy serce ma też po lewej stronie, żeby zboczenia e, na przykład nazywać dewiacjami, ale w każdym razie tak jest. Przypowieść o mądrych i głupich. O, o czym chodzi w tej przypowieści? Żebyśmy byli zawsze gotowi. E, gotowi na własną apokalipsę i gotowi na to, że Jezus Chrystus, ten, który uczył nas miłować wszystkich ludzi, nawet tych, którzy mają serce po lewej stronie, że kiedyś do nas przyjdzie. Dobra, zobaczmy pierwsze siekierę, nie? Jak się spisuje? Jakoś tak. Coś grubszego weźmiemy. Coś grubszego weźmiemy. Może tak, żebyście bardziej widzieli. I coś jeszcze bardziej grubszego. O. Widać? Chyba widać. Czekaj, czekaj ta. Może tak będzie bardziej widać. Nie? Tak będzie chyba bardziej widać. Emilku, przyjacielu, złotko ty moje. Zajebista, powiem krótko. Długo nie trzeba. Ty wiesz, co myślę. E, jeszcze jedna rzecz. Zobaczymy, jak se struga. Dobra. Patrzyłem, jak robi kanapki, nie? Kanapki robi wyśmienicie. Wezmę ją na pieniek może, to sami zobaczycie, jak, jak ta siekierka struga, tak, żeby nic, nic nikogo nie ominęło, nie?
O, dzida na niedźwiedzia. Dobra, teraz zobaczymy ten nasz nóż, czyli Manly Drugar. E, nie wiem, czy tak, może tak. Zdecydowanie lepiej jednak do takich rzeczy używać siekiery, a do takich rzeczy noża. Po prostu. Druga dzida na niedźwiedzia. Yy, teraz tak, muszę uderzyć, nie? Nie będziecie tego widzieli, ale zobaczcie na patyk. Będę go chyba uderzał, czekajcie, pokażę wam w którym miejscu dokładnie, między tymi dwoma sękami. <coughs> Raz go uderzę. Uderzyłem. Nóż wszedł tyle. Po co go uderzyłem? Bo jakby mi się czasami chciał bawić, nie wykorzystałbym, nie potrafiłbym, nie wpadłbym na pomysł, żeby wykorzystać te sęki do tego, żeby sobie zrobić śledzia do namiotu bądź zawiesie do kociołka. Z zawiesiem do kociołka troszkę by było gorzej, bo jednak sęki nie są aż tak duże, ale gdybym nie wpadł na to, żeby sobie tak zrobić śledzia do namiotu, no to bym musiał wpaść na to, żeby się namęczyć i to strugać, nie? A jakbym wpadł na to, żeby się namęczyć i to strugać, no to wychodzi to mniej więcej tak. E, teraz kilka słów o tym nożu. Ja nie spotkałem się w Polsce, być może gdzieś jest, Manly Drugar na licencji Wanger. Ja zrobię zdjęcia za moment. Czy dla Wangera? Cholera wie. Artur pojechał do, czyli niedźwiedź, misiu, pojechał do e, Bułgarii, ponieważ był tam na delegacji służbowej, bo jak wiecie, Artur pracuje w takiej firmie, gdzie bardzo mocno się po delegacjach rusza i pojechał se do Manlego i zrobili mu nóż, nie? Na poczekaniu. Chciał Drugara, tu jeszcze na górze było naniesione laserem ła, jego imię i nazwisko. Ja to starłem, znaczy w zasadzie to Wojtek to starł, e, ponieważ no też nie chcę wam mówić, jak misiu ma na imię i na nazwisko, bo guzik to kogo obchodzi, kto go nie zna, nie? Jest wspaniałym człowiekiem i tyle wam powinno wystarczyć. Jest moim przyjacielem, a jak ja kogoś nazywam przyjacielem, to znaczy, że jest to dobry człowiek. Może nie wspaniały, ale dobry. E, słuchajcie, moi drodzy parafianie. Nóż jest petarda. No i to można powiedzieć o każdym nożu, nie? Fallkniven też jest petarda. Każdy nóż Fallknivena jest petarda. E, I każda Mora jest petarda, i, i Bak sto dziesięć jest petarda, i Victorinox jest petarda, i e, wszystkie customowe noże są petarda, i Outrider jest petarda. O wszystkim można mówić, że coś jest petarda, nie? Ale nóż jest przede wszystkim ze szlifem płaskim. Jest dość długie ostrze. Ja wam napiszę na zdjęciu, będziecie mieli te dane techniczne, ale jest dłuższy od Iduna, e, Fallknivena. Co jest fajne, e, to jak się rozkręci, macie w zakładce społeczność u mnie na kanale. Tu są tulejki, są e, dwie śruby, e, to są śruby na mm, ampole, na klucze ampolowe. Tutaj macie wyżłobienie pod palec wskazujący, a tutaj macie podpórkę na kciuk. Ta podpórka na kciuk mnie trochę denerwuje, irytuje. Natomiast w takim chwycie bez rękawic, jeżeli łapie się go bez rękawic, to znacznie pomaga. W ogóle się te palce tutaj jakoś nie przesuwają, nie? Kolejną sprawą jest rękojeść i rękojeść jest płaska, ale obła. Sztuka, nie? Sztuka. Kolejną sprawą jest linka na lanyard. Nie wiem po co, ponieważ tym nożem czopowanie jest po prostu bez sensu, dlatego że ten nóż ma bardzo, ale to bardzo cienki czubek. Nie wiem, czy to jest półtora milimetra, nie wiem, czy widać.
Więc yy, chopping tym nożem jest po prostu bez sensu. Nóż jest o tyle fajny, że jest brzydki, a jest do tego stopnia brzydki, że jest aż piękny. I teraz jest taka moda Grey Man, nie? Są tacy goście, którzy twierdzą, że jak wybuchnie wojna albo coś takiego, to jak będą tymi Grey Manami, czyli nikt na nich nie będzie zwracał uwagi, no to przeżyją, nie? Wiecie, każdy ma swoją apokalipsę, a to powinna być nasza jedyna broń, nie? Eee, powiem wam jedno, powiem wam jedno. Ludzie się zastanawiają, nie, że nie ma Boga, nie? <coughs> Powiem wam w ten sposób. Bo jakby Bóg był, to by nie było Palestyny obecnie, nie było, znaczy Palestyny, sytuacji w Palestynie, sytuacji na Ukrainie, nie byłoby drugiej wojny światowej i tak dalej, nie będzie trzeciej wojny światowej. Nie, ludzie mają to dokładnie na co sobie zasłużyli, nie? I na tym temat skończmy, bo nie będziemy rozmawiać tutaj o tym. Natomiast spytajcie się jakiejkolwiek osoby niewidomej. Teraz są święta Bożego Narodzenia, taki czas pomagania, opiekowania się ludźmi, a powinniśmy się nimi opiekować cały rok, ale zapytajcie się jakiejkolwiek osoby niewidomej, przyjdźcie do niej, czy was nie ma. Nie? Dobra. Eee, słuchajcie. Nóż jest tak piękny, że aż brzydki, nie? Albo tak brzydki, że aż piękny. Popatrzcie, jaki ma fantastyczny profil głowni. Ona tutaj schodzi sobie ładnie w dół. Tutaj ma ten brzuszek. Uważam, że jakby trochę ją tu pociągnęli i tak zrobili, jak my w Outriderze, to by było lepiej. Ale nie wszystko musi się nazywać Outrider, nie? W każdym razie bardzo, bardzo ładną linię ma melodyczną ta, ta klinga. E, okładki są G dziesięć. G dziesięć, przy czym to też jest taki nietypowy kolor z tego, co mi Artur mówił, bo oni je dają do jakiegoś innego modelu noża, do tego nie dają, on sobie je zażyczył i ma, nie? Miał, bo teraz go mam ja. No i tutaj jest zbijak z napisem Manly, z napisem ich firmy, ichniejszej, bułgarskiej, pozdrawiam. No i to wszystko, nie? Jeżeli chodzi o pochew, pochew jest zarąbista, ponieważ jest kydeks, który się świetnie zaklikuje, nie wypada, nic się nie dzieje, ma podpórkę na kciuk, Można dobyć nóż. Można też nóż wyszarpnąć w razie potrzeby. Jakby się misiek pojawił, to wiecie, żeby dowiązać do tej dzidy i go tam poszturchać, nie? To możecie sobie wyszarpnąć. Nóż jest brzytwa. Jest ostry jak brzytwa i on jest ze stali z oznaczeniem jeden kropka dwa trzy siedem dziewięć. Ja sprawdzałem, to jest D dwa. Odpowiednik D dwa czy D dwa ichniejszy. Nie wiem do, jak, do ilu jest hartowany, ale jest hartowany przyzwoicie. Posłuchajcie. Bardzo przyzwoicie zahartowany nóż, nie? E, no i co więcej. Aha, do tego jest jeszcze, do tej pochwy jest jeszcze taki klips, mm, który powoduje, że pochwa jest nieco wyżej. Mi to przeszkadza, bo jednak boczki w odpowiednim wieku, wiecie, trzeba o siebie dbać i e, tak dalej. Natomiast e, nie każdy ma czas na to, <clears throat> więc trochę mi to przeszkadza. Natomiast co jest świetne w tym rozwiązaniu, to to, że nie uwiera podczas jazdy samochodem, nie? Dlatego, że macie go wyżej, więc poruszanie się i tak dalej jest super. No i to chyba wszystko o tym nożu. Jeszcze spróbujemy coś przebatonować, tylko muszę znaleźć coś takiego naprawdę fajnego i, i być może, być może spróbujemy pobawić się w rozpalanie ognia, ponieważ no tu jest wkurzające to, że jest właśnie to. To jest świetne tak, nie? W takim działaniu. Natomiast ja słabo sobie radzę, jeżeli chodzi o rozpalanie środkiem klingi. Zdecydowanie wolę rozpalać przy samej rękojeści. Nie jestem nauczony takich noży, ale czegoż się nie robi dla oglądalności w telewizji, nie? Także zaraz coś znajdę. Ten nóż może, słuchajcie, pęknąć, bo to jest naprawdę bardzo cienka konstrukcja. No ale wtedy jak pęknie, no to, no to na co mi taki nóż, nie? Bardzo delikatnie trzeba się z tym obchodzić, naprawdę, bo można se zrobić kuku z nożem. A po co? Ten nóż jest naprawdę fajny. Jeżeli chodzi o spożywkę, to działa świetnie, wyśmienicie działa. Więc po co taki nóż nadwyrężać, jak mamy siekierę w lesie? No ale działa jakoś, nie? No tu też działa, powiedzmy, bo trafiłem akurat na taki kawałek. O. A weźmy ten, spróbujmy ten.
O. No działa fajnie. Czubka niestety nie będę sprawdzał, przepraszam Was, ale gdybym chciał zrobić łuk ogniowy, tu jest, gdybym chciał zrobić łuk ogniowy i chciałbym się posłużyć czubkiem, bo bym nie miał wyjścia, to bym to zrobił w ten sposób. Bardzo delikatnie wybrałbym po prostu miejsce pod świder i to wszystko, reszta w rękach umiejętnych operatora. Dobra, to spróbujemy ten ogień rozpalić tak w czasie rzeczywistym, nie? Żeby nie było. Nóż fajnie struga, naprawdę. To nie ma w ogóle o czym gadać. Dobra, zobaczymy, co to warte. No daje radę. No i co, miśka nie znalazłem. Nóż od miśka wam pokazałem. Siekierkę, którą Emil podrasował, wam pokazałem. Sweter od Wojtusia wam pokazałem. No chyba tyle, nie? Na jesienny spacer wieczorową porą prawie, że zostańcie w duchu. Pamiętajcie, że apokalipsę każdy będzie miał swoją. A to, czy będziemy na nią przygotowani, zależy tylko i wyłącznie od nas. Pozdrawiam. Zapraszam w Beskidy.